Księga Ezechiela, rozdział jedenasty, część druga.
I doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, o twoich braciach, o twoich krewnych, o twoich towarzyszach niedoli i całym domu izraelskim, o nich wszystkich mówią mieszkańcy Jeruzalemu. Oddalili się od Pana, a nam jest dany kraj na własność.
O takich jak Ezechiel, którzy zostali wysiedleni z kraju, wysiedleni z Judei w tym czasie, kiedy państwo jeszcze istniało, ich rodacy, którzy nadal mieszkali w swojej ziemi, mieli złe zdanie. Oni uważali, że ci ludzie musieli czymś obrazić Boga i dlatego zostali wysiedleni, a oni, którzy pozostali, będą w tej swojej ziemi żyli długo i szczęśliwie.
Dlatego mów, tak mówi Wszechmocny Pan, chociaż zapędziłem ich daleko między narody i rozproszyłem ich po krajach, jednak byłem dla nich na krótki czas świątynią w krajach, do których przybyli.
Tym jednym z powodów, dla których uważano, że ci wygnani są w niełasce u Boga, było to, że znaleźli się daleko od świątyni. Ale Bóg zapowiedział Ezechielowi, że będzie na krótki czas świątynią, czyli miejscem, gdzie mogą się spotkać z Bogiem. Dla tych wygnańców tutaj to jest źle przetłumaczone. Nie byłem, ale będę na krótki czas świątynią.
Dlatego mów, tak mówi Wszechmocny Pan, zbiorę was spośród ludów i zgromadzę was z krajów, po których was rozproszyłem, i dam wam ziemię izraelską. A gdy wrócą tam i usuną z niej wszystkie jej ohydy i wszystkie jej obrzydliwości, wtedy ja dam im nowe serce i nowego ducha włożę do ich wnętrza. Usunę z ich ciała serce kamienne i dam im serce mięsiste, aby postępowali według moich przepisów, przestrzegali moich praw i wykonywali je. Wtedy będą mi ludem, a ja będę im Bogiem.
Ezechiel dowiedział się, jakie plany ma Bóg względem tych, którzy zostali wysiedleni. Bóg kiedyś sprowadzi ich z powrotem, ale zanim to się stanie, musi doprowadzić do tego, żeby ci ludzie, którzy wrócą do ziemi obiecanej, już nie czcili bożków, nie budowali im kapliczek, nie wznosili posągów, tylko czcili tego prawdziwego Boga, który wybrał sobie kiedyś naród żydowski. Bóg też zapowiedział Ezechielowi, że kiedyś dokona przemiany serc ludzi, dokona przemiany tego narodu, tak że będą mieli czułe serca, a nie serca z kamienia i będą postępować według Jego woli. Będą chcieli tego, będą chcieli przestrzegać Bożych przykazań.
Lecz tym, których serce idzie za ich ohydami i obrzydliwościami, włożę ich postępki na ich głowy, mówi Wszechmocny Pan.
Bóg też zapowiedział Ezechielowi, że zbliża się czas, kiedy policzy się z tymi, którzy idą za obrzydliwościami, czyli czczą bożki i bałwany. Poniosą za to karę.
Potem cheruby podniosły swoje skrzydła, a jednocześnie z nimi poruszyły się koła, a chwała Boga Izraelskiego była nad nimi w górze. I uniosła się chwała Pana ze środka miasta i zatrzymała się na górze, która jest na wschód od miasta.
Chwała Boża, czyli to różnobarwne światło uniosło się nad cherubami i tymi dziwnymi kołami pełnymi oczu, które też były żywe, i przeniosła się na wschód od miasta, czyli prawdopodobnie na Górę Oliwną.
A duch uniósł mnie i zaprowadził w widzeniu, w duchu Bożym do Chaldei, do wygnańców. Potem odeszło ode mnie widzenie, które miałem, i wypowiedziałem do wygnańców wszystkie słowa Pana, które mi objawił.
Po tym widzeniu duch Ezechiela powrócił do miejsca, gdzie przebywali ci wysiedleni Żydzi, do Chaldei, czyli do Babilonu. No i potem to wszystko, co Ezechiel usłyszał od Boga, przekazał swoim rodakom, towarzyszom wygnania.
Znowu widzę przygnębioną twarz, znowu widzę zasmucone oczy, zagubiony wśród codziennych spraw, z tysiącem problemów znowu walkę toczysz. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na Zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za ojca masz? Czegoś chciałeś ze wszystkich sił, tyle planów powiązałeś z tym, aż tu nagle mówisz straszny pech, wszystko inaczej potoczyło się. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za ojca masz? Tyle pragniesz, tak byś wiele chciał, gonisz szczęście, co ci wciąż ucieka, krzyż codzienny chciałbyś rzucić sam. Złościsz się, a Bóg na ciebie czeka. Uśmiechnij się, gdyż Ojciec patrzy z nieba i wie, wie czego ci potrzeba i chce, byś ty zaufał sercem mu. Już nie martw się, On z tobą jest na zawsze i kocha cię, i winy ci przebaczył, nie lękaj się. Cóż ci może się stać, gdy Boga za ojca masz?